Witam Was wszystkich. Przepraszam, ale głos trochę mi szwankuje, więc będę starał się mniej mówić. Zaczynamy znowu kolejny jakiś etap prac przy łódce, co bardzo chętnie Wam pokażemy. W kanciapce, gdzie już schną powycinane formatki, jeśli chodzi o zasłonięcie bakist wewnętrznych w bezie, postanowiliśmy, że będziemy robić całość, z całości. Nie będziemy robić z kawałków. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądały wcześniejsze pokrywy bakist. My przykryjemy wszystko sklejką. Także tak to wygląda. Sielanka oczywiście. O jest, zahaczam się tylko o to. Wszystko pomalowane, wymalowane. Idziemy, przejdziemy teraz. Tak wyglądały wcześniejsze kawałki, które były w bezie. Nie były kompletne, nie było ich wszystkich, było bodajże 3. Teraz będziemy robić całkowitą wyściółkę. A my z Andrzejem jakby przechodzimy do montażu knag. Andrzej teraz wymierza knagi. Cześć Andrzeju.
Hej. Same chyba oryginalnie nie były proste.
Mówisz o knagach?
Tak, bo patrz, jak tamto celuje w środek przelotki, to ona jest tak mniej więcej równolegle, a jak to <laughs> celuje w środek przelotki, to ona wychodzi w kosmosie.
Mhm.
Także to raczej chyba nikt się za bardzo nie... Nikt w to nie wnikał zbyt mocno.
Dobra, robimy na tak zwane oko. Mam nadzieję, że będzie ok. Dzisiaj bez statywu, dzisiaj wszystko będzie z ręki. Będziemy montować i kolejne etapy będziemy Wam pokazywać. Witam ponownie. Nie pokazywaliśmy całego procesu montażu tych knag, bo to bez sensu przyspieszać, puszczać Wam muzykę, więc pokazujemy. Tu jest knaga automatyczna zamocowana. Mamy zamocowane dwie knagi na dziobie. Filozofii nie ma. Wiertarka, dziury, odmierzenie i są. Oczywiście z ciekawostek jest też jakby to, że mamy knagi na rufie w tym miejscu. Mamy przeprowadzoną linię paliwową. Już jest linia paliwowa do silników, uniwersalnie zrobiona. Oczywiście jest silnik Hidea, przy którym Andrzej jeszcze się grzebie. Sobie dłubiemy. Przygotowania trwają do tego, żeby jutro pojechać i spróbować dokonać pierwszej próby wodnej.
Dzisiaj dlatego taki szybki film, krótki. Myślę, że relacja z wyprawy, z tej próby wodnej będzie dużo ciekawsza. Tu jeszcze jest napinacz bomu, który też zamontowaliśmy. Jest napinacz bomu i na końcu, co w bezach nie występuje, albo bardzo rzadko, zamontowaliśmy przelotkę do talii. Także tak z ciekawostek tyle. Dzięki. Pozdrawiam wszystkich, którzy nam kibicują. Można powiedzieć, że rozpoczęło się odliczanie. Od jutra 25 dni do startu. Do zobaczenia.